O Jezu, tyle czasu mnie nie było w tym mieście. W Las Venturas i w Grove Street. No ale przyszedł czas na powrót, wróciłem z wakacji. Dobra, dzwonię po taksówkę. Pip.
Tak, słucham.
Dzień dobry, chciałbym zamówić taksówkę.
Dzień dobry. A gdzie? Pułkownika Dąbka 2, tak?
Nie, Orzeszkowa 7.
A, dobrze. To za 5 minut turbo taksówka powinna być.
Dobrze.
Jak nie, to pan se trochę poczeka.
Dobrze.
Do widzenia.
Do widzenia. Kurde, no ile ta taksówka? Już czekam 2 godziny na nią. No kurde, no, co jest? Jestem tak zły na siebie. O! O kurde! Co jest?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bip, bip.
To pan?
Tak, to ja. Jak ja się za panem to stęskniłem.
Aha.
Wie pan?
No.
Gdzie jedziemy?
Do Las Venturas.
Dobra, to ja jadę. A nie, to są pola, przepraszam. Bardzo przepraszam, to są pola.
Dobrze.
Już się zawracam. Kurczę, zapomniałem tam drogi, no ale... O, tu jest autostrada.
Mhm. Może pan trochę szybciej?
Pan zapnie... Dobrze, szybciej, tak?
Ale nie tak! No nie!
O mój Boże.
Co pan robi? Niech pan naprawi to auto. No co pan robi? Powiedziałem, żeby szybko, ale nie tak.
O, widzi pan?
O.
Jak szybko?
No. Dobrze.
O.
Dziękuję za usługę.
Panie, panie, gdzie są moje pieniądze? Gdzie są moje pieniądze?
Zaraz.
Gdzie są moje pieniądze? Dawaj mi tu pieniądze.
Nie, niech pan nie celuje. Zaraz panu dam.
To niech pan da mi pieniądze.
Proszę.
Dziękuję. Do widzenia.
Widzenia. Powalony jakiś. Dobra, jedziemy do domu. Się rozpakować. Wszystko. O kurde. No i już uszkodziłem. Ale mogę magicznie naprawić. <laughs> Dobra, tutaj mieszkałem.
Dzień dobry.
No co pan tu robi jeszcze?
Ja przyszedłem dla pana zwrócić kartę, bo jak pan jechał, proszę bardzo kartę, bo jak pan jechał, to ja panu ukradłem kartę i takie cudeńko kupiłem. One tam tylko 10 tysięcy kosztowało.
Co?
No, taniutkie, nie?
Wyjazd mi stąd!
Dobra, już uciekam. O nie. Panie no, drogi.
Wyjazd mi stąd. Co ja zrobię z tym motorem? No. Dobra. Kto we mnie strzela? Halo? No i śmierć. Dobra, ja musiałem się przeprowadzić na Grove Street, ponieważ tam to strasznie pan ranuje.
O, widzę, pan jest moim sąsiadem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A ja mieszkam tam o dwa domki dalej.
Aha.
Proszę pana, bo ogółem jest sprawa, bo jak mnie pan wtedy zabił, nie?
Słucham. No.
Ja się odrodziłem, to ja podpiąłem dane pana karty do mojego telefonu i znowu kupiłem motor, ale tym razem za 15 tysięcy.
Oddawaj ten motor! Oddawaj tą kartę!
Nie.
Won mi stąd!
O nie. Panie, przebiłeś mi oponę.
Bardzo dobrze, won mi stąd, wyjazd. Nie będziesz...
Pan zapomniał, że jestem pana sąsiadem. Panie, bez przemocy. No. Teraz za karę to ukradnę panu furę. Ej no.
No zostaw moją... Zostaw mój samochód!
Ej, panie, panie.
Zostaw mój samochód! Człowieku!
Dobra. Przepraszam.
Spokój się pan.
Ale dobra, se za pana pieniążki kolejną furę kupię.
A tylko niech pan spróbuje. Widzisz pan tego shotguna?
Pan poczeka.
Widzi...
<laughs>
To kto mnie zabił?
O nie, zapomniałem, że pan tu mieszka. A na szczęście można kolejny.
Zostawisz pan moją kartę? Zostaw.
Panie, przestań.
To niech pan przestanie kupywać i niech pan usunie te zdjęcie mojej karty.
A po co mi zdjęcie, jak ja w Google Pay mam ten.
To niech pan usunie to. Ze swojej tej historii.
Dobra. Ojeny, tam chyba i 100 koła dla pana ściągnąłem. Do widzenia. O nie.
Dobra, ja się przeprowadzam, bo to jest masakra.
Przeprowadzka, proszę pana?
Zamknij ryj, panie.
Czy ja dobrze słyszałem przeprowadzka?
Nie.
Pan poczeka na mnie.
Nie.
To ja z panem się przeprowadzę.
Nie, nie przyprowadzisz.
To pan poczeka, ja zamówię helikopter teraz za pana pieniądze, okej?
Niech pan zostawi moją kartę.
A tam nie wiem, nie wiem, proszę pana.
Co pan jest biedny?
Nie, ale zapomniał pan, że mam zdjęcia pana karty i mogę zrobić co z tym żywnie mi się podoba.
Nie będę panu płacił. Za przejazd taksówką.
Dobrze, ja i tak sobie pobiorę opłatę za pana kartę.
Proszę pana.
Słucham.
Możemy się umówić, że pan usunie dane z mojej karty, a ja dam panu 5000.
Nie.
Dlaczego?
Ponieważ ja za pana pieniądze mogę sobie zamawiać fury, a jak da mi pan...
Ale może pan przestać z mojej karty płacić, ma pan swoją kartę.
No i co z tego, że mam, ale pan ma więcej pieniędzy, bo wrócił z Ameryki.
Ja nie byłem w Ameryce.
To gdzie pan był?
No jak gdzie? Na Mazurach.
O kurczę! Ale tam dobra. I ja dla pana...
To zostawi pan moją kartę?
Może.
Proszę. Ale tak całkiem serio.
Nie. Nie, niech pan idzie na policję.
Dobrze.
Ale oni mi nic nie zrobią.
Sam się pan prosi. No zrobił, zobaczy pan.
Nie, no dobra, żartowałem, niech pan nie idzie na policję, proszę.
Za późno.
Panie, poczekaj.
Szybciej na policję.
Ja nie mam, żeby ci oddać, panie, tych 100 tysięcy.
Szybko na policję. Gdzie ta policja?
O mój Boże, pan tam skręcił.
Zapomniałem. Gdzie ta policja? Zapomniałem.
Panie, proszę, nie rób mi tego. Ja nie mam 100 tysięcy, żeby oddać.
To niech pan odda mi tą kartę. Niech pan usunie wszystko ze swojej historii. To nie pojadę na policję. Dobrze?
Dobrze. A mogę ostatnie auto sobie kupić?
Nie.
To kupię.
Nie, bo pojadę na policję.
Ale se kupię tylko tuning pojazdu.
Dobrze, niech pan zostawi.
Dobrze. To pan... Dobrze, już usunęłem.
Jadę do domu.
O, jesteśmy w domu. Dobra. Zaparkujemy. Co ty, typie, robisz?
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Proszę pana, ja mam dalej dane pana karty, no ale już nie będę korzystał, mogę sobie iść zrobić zakupy, bo wypłatę...
Słucham.
Ale wypłatę dopiero pierwszego dostaję i mam tylko dolara, to co ja mam za to kupić?
Powiedziałem. Ale ja panu powiedziałem, żeby pan przestał z mojej karty płacić.
No dobrze, no to jak pan mi nie pozwala, to niech pan pójdzie i mi pan sam kupi, no. Bo za dolara nic nie kupię.
Dobrze.
Dobrze, to jedziemy na zakupy.
Ale najpierw proszę pana, zanim to niech pan usunie dane z karty.
Tak.
Przy mnie.
Dobrze, pan poczeka. Dobrze, już usunęłem.
No. To jedziemy na zakupy.
No. Pan przyciśnie trochę na swojego pojazdu, a nie pan jakoś cienko jeździ.
Ja jadę przepisowo. O kurde.
<laughs> Przepraszam bardzo.
No to chyba nie.
Panie, jakaś skała tutaj leży.
No.
Obsydian, pan poczeka, to ja wezmę.
To jedzie pan czy nie?
No jadę, jadę.
Może pan przestać te rozbijać słupy?
Nie wiem.
Czy pan też punkty zbiera? No, jesteśmy
Pan poczeka, bo się rozbiłem o słupa.
Dobra, jesteśmy w Burger Shocie. Dobra. Chce pan hamburgera?
Tak, poproszę.
I co jeszcze?
Nie wiem, Happy Meala, 10 Whopperów, dwie kole, 7 paczek krążków cebulowych i 12 nuggetsów.
Zawsze pan tak dużo je?
Tak, wiecznie ja tyle wpierniczam.
Dobra. To niech pan tu poczeka.
A dobra. Wybrałem jemu wszystko. Boże, ile on tu może żreć? Dobra, nieważne. Jadę do domu. O Jezu. Jak ja latam? Dobra. Nieważne.
Pip.
Halo?
Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry.
Ja tym razem od pana nic nie chcę, ja mam dla pana niespodziankę za to, że dla pana taki niemiły byłem i dla pana kradłem pieniądze, nie?
No.
Pan poczeka chwilę, ja do pana przyjdę do domu, bo muszę do biura podróży.
Dobrze, ale ja już i tak...
A pan jedzie do domu, ja do pana, o.
O.
Zapraszam, dobrze, się rozłączmy.
No.
Zapraszam do pana domu, musimy coś obgadać. Albo tam nawet do mojego.
Ups, przepraszam.
Dobrze. Pan poczeka, to ja sobie też pozwolę zaparkować. Dobrze, proszę pana. Ja zarobiłem pieniądze na taksówce.
No.
I ja, proszę pana, bardzo serdecznie przepraszam pana, co pan zrobił. Najpierw dla pana zrobię przyjemność.
Co ja zrobiłem?
O.
Czy co pan chyba zrobił?
O.
Weź, zostaw mnie!
Dobrze, ale pan mnie nie bije, pan mnie nie bije, już nieważne to jest.
Zostaw mnie.
Proszę pana. Tutaj ma pan bon dla mnie i dla pana.
Aha.
Mamy najlepszy hotel w New York City. Przesiadujemy tam tydzień i później na kolejny tydzień lecimy na Majorkę. Mamy tam wszystko wykupione, mamy oddzielne pokoje. I pan i ja mamy pokoje i to bon jest dla pana i dla mnie. O Jezu, przepraszam.
Nie bij mnie pan.
Pasuje panu?
Tak.
To pan poczeka, to ja spróbuję pojechać po dziewczynki. Albo w sumie po co panu dziewczynki na rozluźnienie?
Co?
Pan poczeka, pan stanie w miejscu.
Po co?
O, o.
Zostaw mnie! Zboczeńcu, bo nie pojadę z panem.
Dobrze, no chciałem dla pana... A pan, to pan chce ten bon?
Niech pan najpierw wstanie, bo pan jeździ po ziemi.
Aha.
Shi.
A w sumie wie pan co? Wyprowadzę się tutaj o.
O, wstał pan.
Jak pan woli.
A, zajęty jest.
Dobrze, to ja panie się szykuję.
Dobra, to obok pana sobie kupię.
Ta się panie szykuje. Do widzenia.
Dobrze.
Dobrze, to niech pan tam czeka.
No.
Jestem już.
Dobrze.
To na lotnisko, tak?
Tak, to pan prowadzi, bo ja nie wiem gdzie. Dokładnie.
To niech pan jedzie za mną.
Ja jadę za panem. Nie możemy się spóźnić, bo na 11:30 mamy odlot.
Mhm. Rozumiem.
Więc jeszcze trzeba zrobić odprawę bagażową, więc za 8 minut startuje samolot.
No.
Wie pan?
Tak.
Więc trzeba będzie być przed 11:25.
Trochę źle pojechałem.
A tam trudno, panie, jak pan jeździ.
Przepraszam. Co jest, jak ja jeżdżę w ogóle? Jedzie pan?
Tak, jadę, jadę. Trzeba na pas startowy zrobić odprawę.
Chwilę, gdzie to lotnisko było? Gdzieś tu. Albo źle pojechałem znowu.
Panie, mamy 2 minuty, żeby dotrzeć na lotnisko. Jak nie, to 15 tysięcy przepadnie.
Spokojnie. Chwila. O dobra, widzę lotnisko.
Pan poczeka.
Chodź pan, chodź pan. Szybko.
Pan poczeka. Bo musiałem naprawić pojazd. Gdzie pan?
No tutaj, niech pan jedzie autostradą. Szybciej. A może opóźnią lot?
Nie wiadomo, mamy minutę.
Dobra, jesteśmy. Już.
Dobrze. Od razu powiedzieli, żeby kierować się na pas startowy, więc się kierujemy.
Kto steruje?
No nie wiem, no pilot, no. Proszę pana, mamy 6 minut do odlotu. Może szybciej wystartować.
Dobra. Już wsiadam, proszę pana.
Pan szybko wsiada, 11:28.
A pan ma licencję? A pan ma licencję?
Witamy na pokładzie samolotu. Ale ja proszę pana, nie latam.
Aha.
Witamy na pokładzie Ziutek Fly 3589. Startujemy do Nowego Jorku. Proszę zapiąć pasy, startujemy. Zium.
Tylko niech pan...
Pip, pip, pip. Mamy problemy z silnikiem, zapomnieliśmy zatankować samolot.
Spokojnie, może dolecimy, proszę pana.
Boże. Może dolecimy, mówi pan, tak?
Tak.
O Boże, samolot staje.
Proszę pana. Proszę pana, ale nie, spokojnie.
Spokojnie, spokojnie. Jak ja mam być niby spokojnie? O mój Boże, samolot spada. O dobrze. Piszę, że starczy, trzeba tylko po prostu wznieść się wyżej.
No.
O Jezu, panie, zabrakło paliwa, naprawdę.
O nie.
My się unosimy własnymi siłami.
O nie! Nie, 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 nie!
Panie, pomocy. Uff, dobra. Jeszcze raz startujemy. Pan poczeka, tylko wyjdę zatankować.
Niech pan...
Dobrze, już proszę pana, zatankowaliśmy samolot.
Ja...
Można lecieć dalej. Dobra, startujemy polami. Dobra, lecimy nad autostradą, jest najbezpieczniej, bo jest pusto.
Dokładnie.
Dobrze. Dobrze.
Tylko, że pan niech zawróci.
Musimy... No wiem, właśnie wiem, proszę pana.
Niech pan na drzewa uważa.
Widzę, widzę właśnie. Te drzewa to, kurczę, tylko przeszkadzają.
No. Dokładnie.
Proszę pana, pokazał się nowy error.
Słucham.
Błąd z silnikiem.
Czemu? O nie! Nie!
Panie, nie, nie!
Nie!